Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym horrorku. Dzisiaj zagramy sobie w tytuł nazwy Final Choice. Jak widzicie, nie ma menu, więc od razu przystępujemy. Przedtem była jeszcze scenka, jak idziemy windą na dół, ale to akurat nie spodziewałem się, bo tak znienacka to było. Ale zjechaliśmy w końcu na dół i gdzieś jesteśmy. Muzeum? Nie. Apartamenty jakieś. No. Otworzyć chyba nie da. No, chyba i tak musimy prosto iść. Wątpię, że tu będę mógł wejść gdzieś. Oho. Jakieś zdjęcie. Ale grafa. Ależ to z grafika. A może tu będę mógł wejść teraz? Nie. Chyba że pod spacją się otwiera. No. Ty, bo tam było analyze, nie? Dobra, idźmy dalej.
Don't look back.
Spojrzałem. Nope. Latarka. Aha, tu stop analyzing. Ja pierdolę. Nie patrzymy w tył. Nie mam się patrzeć. W tył, więc nie patrzymy.
Switch it off.
Nie mogę! Nie mogę! O! Stary, puść mnie. Co ja mam zrobić? O, mogę przejść. Okay. Chyba bez tekstur pan był.
Żadnych zdjęć nie ma. Żeby... Nie, coś jest, dobra. Już ja mówię, że się zbagowało, ale nie. O, ale jaja. Latarka mi nie działa. Ale trzymam W. Aha, dobra. You choose, you own this. Kształtujemy własną. Swoje własne przeznaczenie. A, bo my zginęliśmy pewnie. Ta kobieta i to dziecko pewnie. A coś mamy jeszcze jakiś wybór?
Go back. Jump.
Gdzie? Nie możesz uciec. Mam latarkę? Nie. Zostaniesz tu na zawsze. Nie chcę! Mam inne horrorki do rozegrania jeszcze. Nie mogę. Wróciliśmy do tego znowu? Do tego korytarza? Tak jakby w pętli jesteśmy. Nie możemy jakby odrzucić swojego destiny, przeznaczenia. Nie, coś innego. Kościół.
Run.
O, można biegać. Nowa umiejętność. Stronę światła. Anielski orszak i te sprawy.
Ale flesza dostaniemy na twarz zaraz. O, mówiłem? Jesus. Nie widzę. Uratują nas, czy nie? Zgaduję, że na bloku operacyjnym jesteśmy. Please press Ctrl plus R to activate running cheat. Shift to run. A? Wracamy do windy, jak dam play again. Właśnie tak się zaczynała gra. Ale zjedziemy na dół jeszcze i zobaczymy, czy ten komendy zadziałają. Może coś się zmieni. Shame on you, you are disgusting, go to hell. Czy my ich zabiliśmy prawdopodobnie w przypadku. A. Można biegać, widzicie? Wątpię, żeby się zmieniło coś. Ale w sumie przebiegniemy, zobaczymy, czy się coś nie zmieniło, ale wątpię. Chyba się nic nie zmieniło. Ale dla pewności sprawdzimy.
Don't look back.
Teraz spojrzałem. Sprawdzimy, bo jestem ciekaw, czy może jakieś inne zakończenie będzie. Zaraz to drugie zdjęcie powinno być. A było to wcześniej? Ej, było to wcześniej w ogóle? Nie było tej czaszki. To było.
Switch it off.
Teraz będę świecił na niego. Wow, widzieliście to? Wyparował. Wcześniej nie było tego. To było. To było. Tu co trzeba było zrobić? Czekaj, co? Czemu nie mogę teraz przejść?
Przejść nie mogę, wiecie? Ja w ogóle latarki wyłączyć nie mogę. No, ja w ogóle latarki teraz wyłączyć nie mogę. A? No, nie mogę latarki wyłączyć. Dobra. Czyli w takim razie chyba dalej nie przejdę. Chyba się coś zbugowało. Moi mili, to był Final Choice. Taki indie horrorek, króciutki. Jak widzicie, kilka jumpscarów, trochę tam asetów gotowych i można stworzyć horrorek. Tak czy siak słyszymy się w kolejnych produkcjach, a ja znikam z tego Final Choice. Nie był zły. Do następnego.